Hejka wszystkim, to Zylcia i zapraszam Was na kolejny filmik na moim kanale. I dzisiaj nagrywam dla Was już drugą część filmiku właśnie z przygotowań do egzaminów ósmoklasisty. Ja pisałam egzaminy rok temu, tak jak już Wam wcześniej w poprzednim filmie mówiłam. Tutaj będziecie też mieć filmik właśnie, który wstawiałam, nie wiem, może w lutym, nie wiem, kilka miesięcy temu. Macie go także również w opisie. Jak wiemy, zostało bardzo mało czasu już do egzaminów, tak naprawdę zostało Wam tak, nie wiem, z kilka dni. Także ja stwierdziłam, że nagram Wam takie coś jak last minute, czyli co sobie powtórzyć kilka dni dosłownie przed egzaminem. Także skorzystajcie z moich rad, a w ogóle chciałam jeszcze powiedzieć, że możecie wpadnąć na mojego Instagrama, ponieważ właśnie na Instagramie wysyłam Wam linki, jeśli chcecie na przykład link do notatek czy coś w tym stylu, bo znalazłam ostatnio moje notatki stare właśnie z 8 klasy, także mogę Wam właśnie, stworzyłam dysk, gdzie są właśnie te notatki, także po prostu napiszcie do mnie na DM-ach, że chcecie właśnie dostać notatkę, a ja Wam chętnie właśnie wyślę link do tego dysku, właśnie po to, żebyście sobie pobrali te notatki, bo ja chcę Wam pomóc. Jestem taka dobra. Ja sobie to wszystko rozpisałam właśnie na telefonie. Wszystko, co trzeba sobie mniej więcej powtórzyć. Także już zaczynamy. Jeśli chodzi o matematykę, to ja mówiłam w poprzednim filmiku także, że ja ogólnie najbardziej polecam powtórzyć sobie obliczanie pól, wiecie, pola figur i tak dalej. Także uważam, że to jest jedno z najważniejszych rzeczy, bo ja przy tym właśnie się pomyliłam. Pisząc ostatnie zadanie na egzaminie, było tam oblicz pole ostrosłupa, ja pomyliłam tam, że podzieliłam na 2, a trzeba chyba było podzielić na 3, z tego co pamiętam. No i przez to po prostu straciłam, nie wiem, z 5 punktów także, albo 4 punkty, nie wiem. Ale chodzi o to, że przez takie łatwe głupoty stracicie naprawdę punkty, które Wam na przykład będą Was dzielić na przykład o mały krok na przykład do dostania się jakiejś szkoły. Więc radzę na to zwracać uwagę i po prostu wkuć te pola figur. To po prostu wkujcie to. To się naprawdę opłaca. Potem będziecie sobie dziękować, jak na przykład będziecie siedzieć na egzaminie. Następnie są to procenty. Procenty są w sumie według mnie łatwe, może dla kogoś nie. Wystarczy po prostu znać typowe, wiecie, reguły, na przykład jak ileś to jest procent tego z tego, zrobić sobie kilka przykładowych zadań, żeby po prostu wiedzieć, jak to zrobić, nie? Jeśli nic nie wiecie, to po prostu obejrzyjcie sobie na przykład Tomasza Gwiazdę, ja uwielbiam go, zawsze go oglądam, jak czegoś nie rozumiem z matematyki, także polecam go. On właśnie nagrywa na YouTube, jeśli nie wiecie, mogę Wam podlinkować potem w opisie jego kanał. Następnie mamy potęgi. Potęgi chyba też nie są jakieś bardzo trudne, chociaż zależy jakie. Na przykład ja miałam kiedyś takie zadanie na egzaminie właśnie rok temu, na przykład, że były podane jakieś na przykład 6 do potęgi drugiej, 6 do potęgi takiej, takiej i takiej. Na przykład mieliście podać wynik, nie wiem, coś takiego. Ogólnie jest wiele zadań z potęgami i w ogóle potęgi się bardzo przydają na egzaminach, także też polecam to właśnie sobie powtórzyć. Kolejność działań. Też coś najważniejszego, jak robicie jakieś zadanie, To na przykład pomylicie się, powiedzmy, na początku, nie wiem, będziecie tak szybko lecieć, albo będziecie tacy pewni siebie, że na przykład, nie wiem, na początku podzielicie, a dopiero potem pomnożycie, albo na przykład na początku pomnożycie, a potem zrobicie potęgę. A wiecie, trzeba też znać kolejność działań, żeby po prostu wiedzieć, co zrobić po kolei, bo jeśli się pomylicie chociaż raz, to już jest 0 punktów. Także też warto zwracać na to uwagę. Następnie pola na graniastosłupy, to co wcześniej mówiłam, że ja się na przykład kiedyś pomyliłam, obliczając ostrosłup na egzaminie, także tutaj też zwracajcie na to uwagę, bo graniastosłupy, w sensie pola graniastosłupów od pól zwykłych figur typu pole zwykłego kwadratu, o wiele się różnią od graniastosłupów, bo wiecie, tam trzeba trochę inaczej liczyć i też na to zwracajcie uwagę. No i pierwiastki, czyli coś, czego po prostu nienawidzę, jakby ja w ogóle nie lubię matematyki, także no, ale ogólnie nienawidzę też pierwiastków, więc mi było strasznie trudno z pierwiastkami, ponieważ ja tego nie rozumiem, po prostu za nic. Mimo że ktoś to wytłumaczyć milion razy, ale ja nie umiem tego zrozumieć. No i lecimy teraz do języka angielskiego. I teraz tak, w angielskim najważniejsze według mnie są czasy. Oczywiście na egzaminach. Uważam, że w życiu takim normalnym, jakbyście pojechali do kraju na przykład anglojęzycznego, to nikt nie patrzy na jaki jego czas używać. Jeśli się uczycie, to przyzwyczajacie się do tego języka i w sumie nikt nie patrzy na gramatykę tak naprawdę, tak samo jak jesteśmy w Polsce i mówimy czasami do siebie coś źle, to nikt na to nie patrzy źle, co nie? Powiedzmy przykładowo, przyjeżdża ktoś, kto się uczy w Polsce na przykład języka polskiego, to my reagujemy, wiecie, wow, uczysz się polskiego, super ci idzie, nawet jak robisz jakieś małe błędy. Tak samo jak my, wiecie, do kogoś jedziemy, gadamy albo uczymy się po angielsku i gadamy z osobą, która super umie angielski, to ona też sobie myśli, że wiecie, my się uczymy. Jakby nie zwraca się też bardzo uwagi na to, czy znacie niby gramatykę tak dosłownie. Niestety na egzaminach i w szkole na to zwracają uwagę, przy takich najmniejszych błędach też mogą Wam odjąć punkty i niestety tam też na to zwracają bardzo uwagę, także według mnie rozróżnienie czasu, wiecie, przeszły, teraźniejszy, przyszły, to są takie właśnie, które trzeba po prostu rozróżniać, wiedzieć, co się kiedy mniej więcej daje. Wiem, że dla niektórych to jest trudne, bo pod ostatnim filmem wiele osób mi pisało, że nie rozróżniają tego, nie umieją tego napisać. Macie wiele tutoriali na YouTubie, na przykład jak się nauczyć. Także po prostu warto znać te czasy, bo one są naprawdę dosyć ważne na egzaminach. Następnie mamy zamienne słówka. Dam Wam tutaj taki przykład słówek, które ostatnio znalazłam na TikToku, po prostu przeglądając sobie TikToka. Przeglądając sobie TikToka, zobaczyłam taką panią, która uczy właśnie angielskiego. Podawała tam takie przykładowe jakby zamienniki różnych przymiotników. Uważam, że to jest naprawdę super, bo jak piszecie na przykład maila, oni na przykład, jak patrzą na twoje jakby bogate słownictwo, to właśnie między innymi patrzą na to, czy znasz takie słowa, które są po prostu inne, określają to samo. Przykładowo po polsku to na przykład będzie piękne i niesamowite i dla nich jak użyjesz ich jakby języku słowa typu niesamowite, to oni dadzą Ci więcej punktów za bogate słownictwo i to się bardzo opłaca. No i oczywiście słuchanie. Słuchanie nie dla każdego jest łatwe. Dla niektórych, tak jak na przykład dla mnie, słuchanie i czytanie jest na przykład łatwiejsze niż mówienie. Także Dla takich osób to chyba nie będzie problemu właśnie z wsłuchaniem się, co jest w tekście, bo często są takie podchwytliwe pytania w tych egzaminach, wiecie, na przykład podają trzy treści, które są w trzech pytaniach, na przykład zaznacz, co ta osoba zrobiła w tej słuchance i musicie zaznaczyć. Na przykład dają specjalnie tak podchwytliwie, że na przykład trzy treści były w tych trzech zdaniach. I na przykład sami nie wiecie, co było, bo to się tak pomieszało, co nie? Musicie to tak zrozumieć, bo tam są takie naprawdę pomieszane niektóre te treści, że to jest okropne. Musicie się po prostu skupić. Po prostu skupić i jakby wczuć się w ten tekst. No i został nam jeszcze język polski. I tutaj na pierwszym miejscu jest właśnie gramatyka. Na przykład słowotwórstwo i tak dalej. Wiecie, takie na przykład proste jakieś końcówki. O, ja miałam na przykład coś takiego ostatnio na egzaminie, albo to było na próbnym, nie pamiętam. Było coś o imiesłowach. Sobie powtarzałam imiesłowy przed egzaminem, tylko akurat w ten dzień egzaminu się tak zestresowałam, że nie pamiętałam. Także ogólnie nie stresujcie się, bo to jest najważniejsze. Ale chodzi o to właśnie, że warto sobie powtórzyć takie właśnie proste, gramatyczne rzeczy, które też Wam się przydadzą. Typu właśnie imiesłowy, albo nie wiem, jakieś pytania na przykład do mianownika albo do narzędnika, cokolwiek, wiecie, takie rzeczy proste. No i na przykład lektury. Tak, lektury są też ważne, w sensie najważniejsze chyba, bo nie znasz lektury, nie napiszesz połowy albo nawet 80% egzaminu. Już nie mówię o tym, że trzeba czytać, bo ja w sumie nie czytałam też wszystkich lektur w ósmej klasie, w sensie ogólnie. Od czwartej do ósmej nie czytałam wszystkiego, co prawda, ale ogólnie to nawet jeśli nie czytaliście wszystkiego, to bierzcie się teraz za streszczenie chociaż, bo warto chociaż znać, wiecie, jakieś takie proste rzeczy. Nie chcę Wam tutaj nic obiecywać, ale według mnie nie będzie u Was Quo Vadis, bo ja miałam w poprzednim roku Quo Vadis, także wątpię, że u Was będzie, ale nie chcę mówić tak, bo mogli na przykład zrobić tak specjalnie, że znowu w tym roku będzie Quo Vadis, tego nie wiemy. Ale po prostu przyłóżcie się do tych lektur, w sensie postarajcie się po prostu, wiecie, znać miejsce akcji, czas akcji, bohaterów głównych, mniej więcej sens całej lektury, albo na przykład jakieś typowe morały. Morały też są bardzo potrzebne, w sensie według mnie, bo jak na przykład tłumaczycie jakieś zadanie, to możecie tak po prostu nagle możecie wywinąć jakiś morał, który jest z tej lektury, żeby po prostu, wiecie, pokazać, że bardziej znacie tą lekturę. No i rozprawka, czyli rozprawka, ona jest chyba na 200 słów albo na 300, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że na 200. Ja miałam w tamtym roku do wyboru właśnie opowiadanie i rozprawkę, ale po prostu przygotujcie się do tego, jak wygląda rozprawka, wiecie, jak się pisze argumenty, albo jakieś przykłady do pisania argumentów, żeby nie pisać cały czas, że kolejnym argumentem jest, albo wiecie, jakieś po prostu synonimy do zamieniania słów. Żeby po prostu pokazać, że macie po prostu bogatsze słownictwo, coś takiego, bo jak oni zobaczą, że więcej słów znacie i więcej słów jakby zastąpiacie, tak jak właśnie jak w angielskim i polskim, to wydaje mi się, że właśnie wtedy więcej punktów będą Wam naliczać. Tu miałam wszystkie rozpisane rzeczy, które chciałam Wam przekazać w takim filmiku właśnie Egzaminy ósmoklasisty last minute. Przypominam Wam jeszcze właśnie o moim Instagramie, bo właśnie na Instagramie wysyłam Wam linka do dysku, gdzie są właśnie moje notatki, także zachęcam Was do chociaż zobaczenia. I nie mówię, że tam są wszystkie notatki, bo nie mam co prawda wszystkich, ale starałam się Wam tam właśnie dać jak najlepsze i takie najbardziej są czytelne. I teraz takie najważniejsze rzeczy, czyli tak o, nie stresujcie się, bo jak się stresujecie, to jest po prostu masakra, serio, totalnie. Także ogólnie odradzam się stresować, po prostu pomyślcie o tym, że to jest tylko, nie wiem, godzina, maksymalnie dwie i idziecie. Po prostu nie stresujcie się, idźcie tam zrelaksowani i ogólnie nie powtarzajcie sobie najlepiej przed egzaminem. Zróbcie sobie taką przerwę, bo wtedy jest jeszcze gorzej. Ja nie robiłam sobie takiego czegoś, właśnie sobie jakby odpoczęłam, coś w tym stylu. Wiecie, zostawiłam sobie to wszystko, powtórzyłam sobie wieczorem i potem rano nic, w ogóle nie patrzyłam do książek, także polecam tak zrobić, bo wtedy sobie nie zaśmiecacie tego umysłu wszystkimi myślami, bo wtedy to się wszystko miesza i sami już nie wiecie, co jest jakby gdzie i tak dalej. Powiem wam, jakie miałam wyniki, bo mówiłam w poprzednim filmie, ale może ktoś nie widział i może ktoś jest nowy. Także z polskiego miałam 70%, z angielskiego miałam 85%, a z matematyki miałam 50%, także nie stresujcie się, nie każdy ma super wyniki, bo dostałam jeden komentarz pod poprzednim filmem, że no ty przynajmniej, że większość osób, które nagrywa takie filmiki, mają super wyniki, wiecie, 100%, 90%, ale to jest też nieprawda. Ja jakoś super dużo procent nie miałam, na przykład z matematyki miałam tylko, wiecie, połowę dobrze, ale miałam 143 punkty rekrutacyjne, także dostałam się do tej szkoły, co chciałam. Trzymam za Was kciuki, że uda Wam się. Napiszcie mi potem na Instagramie, jak Wam poszło, a ja Wam odpiszę. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach na moim kanale. Pa, pa!